Park Rodini, no to niesamowite siedlisko mitów, niesamowity, romantyczny zakątek. Kiedyś miałem możliwość być tam na wyspie Rodos i zresztą nawet też prowadzić statek, <laughs> żeby było śmiesznie, pasażerski, <coughs> właśnie z Rodos w kierunku Turcji. Myślę, że jak ktoś chciałby poznać tak naprawdę mitologię grecką i zobaczyć, jak żyli bogowie greccy, to niekoniecznie musi jechać na Olimp, do Grecji czy na Olimp na Cypr, gdzie, szczerze powiem, Cypryjczycy twierdzą, że Zeus w Grecji przebywał na Olimpie codziennie, natomiast na Cypr przyjeżdżał na wakacje. Równie dobrze można wybrać się do parku Rodini. No to jest to przepiękny, zielony zakątek, w którym znajdziemy masę źródełek. Tak naprawdę właśnie z tego miejsca dawniej <coughs> całe miasto, czy też wyspa była zasilana wodą. To jest wspaniałe miejsce, gdzie można by zobaczyć naprawdę masę zwierząt, dzikich zwierząt, dzikich kóz, danieli, które sobie tak żyją na wolności. Jeśli ktoś lubi botanikę, to na pewno zobaczy tam masę cyprysów, pini czy różnokolorowych jakichś oleandrów. Prawdę mówiąc, w wielu miejscach można tak samo dostrzec przepiękne rosaria i przebywać w towarzystwie dzikich pawi. Warto jest pamiętać o czymś takim, że super jest tam pojechać na przykład w sierpniu. Dlaczego? Dlatego, że w sierpniu w tym parku odbywa się przede wszystkim festiwal wina. Natomiast w leśnym teatrze, który jest tam położony, można zobaczyć pokazy tańców ludowych, a dzieci bez problemu by mogły podejść do jakiegoś takiego małego ogrodu zoologicznego. Jest to kapitalne miejsce, pełne tak naprawdę romantycznych, niewielkich jeziorek, urokliwych mostków, świątyń dumania i tak naprawdę to, co jest najistotniejsze, między tymi drzewami można znaleźć zagubione, starożytne grobowce. Rodini na Rodos to jest tak jakby przedsionek tego, żeby zobaczyć faktycznie albo żeby zrozumieć mitologię, albo zrozumieć raj. Naprawdę warto się tam wybrać.
Zwłaszcza że na Rodos też są tanie linie lotnicze, więc bez najmniejszego problemu można się tam jakoś dostać. Polecam naprawdę ten zakątek tym wszystkim, którzy pasjonują się mitologią grecką. A przede wszystkim polecam subskrypcję tego kanału, lajkowanie i udzielanie się w komentarzach, bo to jest istotne. Ten kanał jest stworzony dzięki Wam, tak naprawdę.